Wiedza ludzka ma swoje granice. W tym programie pokrywają się one z granicami naszego kraju, bo u nas Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Robert Elgendi, witam w programie Polacy to wiedzą. Dzisiaj do walki stają Ilona Rasińska, jest trenerką psów, ze Słubic do nas przyjechała. Dzień dobry, cześć.
Miło mi.
Jakie psy trenujesz?
Wszystkie. Wszelkich ras, wszelkich gatunków. Kundelki, bardzo inteligentne psy.
Czyli to jesteś psiara, jak to się mówi kolokwialnie, a koty to zupełnie nie?
Tak. No tak trochę, no lubię koty, ale one chodzą swoimi drogami, ciężko do nich dotrzeć jednak.
Przyjechałaś do nas z zamiarem dobrej zabawy, zwycięstwa, jednego i drugiego?
Jednego i drugiego.
Ekstra, super podejście.
Jak nie wygram, też się będę cieszyć.
Pogadamy później. Życzę zwycięstwa oczywiście. Maciej Gurgul jest specjalistą do spraw inwestycji, a weekendowo, drodzy Państwo, DJ z Tarnowa. Cześć.
Cześć, witam.
No dobra, to co grasz?
Głównie muzykę elektroniczną.
Ale swoją, czy miksujesz to, co ktoś inny stworzy?
Uczę się dopiero produkować, ale przez ostatnie lata głównie gram cudze kawałki, że tak powiem. Do reakcji większość.
Okej, a jak ci się sypie playlista, to co?
Zdarzało się, pendrive nie czytał, kabelek się urwał. Normalna rzecz.
Albo nie dopasowałeś na przykład i co wtedy?
Trzeba robić dobrą minę do złej gry, udawać, że coś mieszamy, a muzyka sobie leci sobie.
Okej. Tutaj nie rób dobrej miny do złej gry, tylko dobrą minę, bo po prostu się świetnie baw. Tego życzę.
Tak jest.
Powodzenia. Tomasz Stasiński jest miłośnikiem numizmatyki, a także nauczycielem WF-u z Poznania.
Tak jest.
Cześć, numizmatyk.
Ja też.
Kolejny zresztą w naszym programie. Mnóstwo ich się przewija i każdy ma jakiś taki święty graal w swojej kolekcji.
A byłem przekonany, że to jest takie hobby unikatowe.
Też tak myślałem do momentu, kiedy nie stanąłem z nimi oko w oko tutaj.
No właśnie. No nie, no zbieram monety rzymskie z okresu Cesarstwa Rzymskiego. Ogólnie pasjonuje mnie bardzo Rzym.
Czyli dobry jesteś z historii chyba.
Tak, tak. To no, Bogdan Smoleń z Poznania mówił, historia to moja pasja, historia to moje hobby. I no, ja jestem z Poznania, także jak troszkę tak jest, ale sport też bardzo, bardzo lubię.
Piłka nożna.
Tak, ale też tenis ziemny, tenis stołowy. Ale wiedzą, wiedzą.
Zobaczymy, czy będzie historia, zobaczymy, czy będzie sport. Naprawdę nie wiem, jeszcze nie wiem. A to jest Wojciech Lipiński, jest aplikantem adwokackim i autorem podcastu podróżniczego z Warszawy. Cześć.
Cześć.
Podróżujesz dużo?
Dużo podróżuję, to jest moja pasja i chciałem to przekuć również w taką formę podcastową. No i tak się zrodził pomysł, żeby po pracy, po salach rozpraw, po kancelarii przychodzić do domu i nagrywać odcinki z moimi przyjaciółmi, czy też z innymi osobami właśnie na tematy społeczne.
i podróżnicze.
Tutaj też jest taka swoista podróż do finału. Krótka może, ale pierwsza, druga runda, a potem finał. Zresztą zaraz w szczegółach opowiem, na czym polega nasz program. Miło was poznać. No właśnie, jak zwykle na naszych uczestników czekają trzy emocjonujące rundy. Rozgrzewka, pojedynek, finałowa obrona. Dla zwycięzcy albo zwycięzców mamy nawet ponad 40 tysięcy złotych. A więc jest o co walczyć. Runda pierwsza, rozgrzewka. Wszystkie pytania zostały podzielone na 10 kategorii. Zobaczcie, co was czeka. Atrakcje turystyczne, film, geografia i podróże, język, literatura i teatr, muzyka i taniec, Polska i świat, sztuka i zabytki, telewizja, a także życie codzienne. W tej rundzie każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania, samemu wybierając kategorię. Na udzielenie odpowiedzi A albo B dajemy 5 sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to 1500 zł, czyli razem po rozgrzewce można mieć 3000 zł, czego wam życzę. Wszystko chyba jasne, prawda? No to się rozgrzejemy teraz. Zaczniemy od Ilony. Którą kategorię wybierasz?
To poproszę film.
Stanisław Maria Rochowicz, grany przez Wojciecha Pokorę, bohater filmu Poszukiwany, Poszukiwana, zanim zatrudnił się jako gosposia Marysia, był A. Dyrektorem, B. Adiunktem muzealnym.
B. Adiunktem muzealnym.
Pewna w głosie, prawidłowa odpowiedź, ale ty lubisz filmy.
Lubię.
A jakie? Starsze? Polskie?
Raczej starsze.
Zagraniczne?
Starsze komedie, science fiction.
Mhm. Macieju, czas na ciebie. Co wybierasz?
Dla mnie będzie Polska i świat.
Kiedy przypada obchodzony w Argentynie Dzień Osadnika Polskiego? A. 8 czerwca. B. 1 stycznia.
A.
Ależ dobrze, ale strzelałeś czy wiedziałeś?
Kojarzyłem temat.
Kojarzyłeś. No 1 stycznia to jest początek roku, też raczej bym, ale ja bym strzelał.
Nigdy nie świętował raczej specjalnie.
Jesteś specjalistą do spraw inwestycji, tak?
Tak jest.
W co inwestujesz?
Ja niestety nie inwestuję, ale obsługuję inwestycje tych, którzy sobie mogą na to pozwolić, także pomagam innym się <laughs> bogacić.
Czyli jak ktoś ma pieniądze złożone na koncie i chciałby coś z nimi zrobić, to zgłasza się do ciebie i ty sugerujesz ścieżki.
Mniej więcej tak to wygląda.
Dobrze. Tomaszu?
No z pewną taką nieśmiałością, ale film.
W dekalogu cyklu filmów Krzysztofa Kieślowskiego wystąpiło wielu znakomitych aktorów, ale nie ma wśród nich A. Olafa Lubaszenki, B. Marka Kondrata.
A. Olafa Lubaszenki.
Nie udało się trafić chyba, tak? Tutaj też strzelałeś.
No tak, tutaj ta nieśmiałość właśnie była.
Tak jest. Lubaszenko to w Dekalogu, szóstej części. Krótki film o miłości zagrał. <clears throat> Wśród wielu twoich pasji, ja tutaj sobie podglądam, bo zrobiłem notatki, jest bardzo dużo miejsca na sport.
No w tej chwili to tak bardzo z przyjaciółmi tenis stołowy, bo na tyle mi pozwala, że tak powiem, mobilność, ale kiedyś...
A kiedyś kajakarstwo jeszcze, tak?
Znaczy kajakarstwo to pływam sobie z prądem Warty i bardziej mnie tam Warta niesie niż ja <laughs> płynę, ale nie, te kilkadziesiąt kilometrów można spokojnie zrobić, podziwiać. Warta jest piękną rzeką, naprawdę łagodną, bezpieczną w lecie. Naprawdę polecam każdemu.
Wojtku, co ty wybierzesz?
Spróbujmy geografię i podróże.
Który rejon jest w Polsce głównym obszarem występowania piargów? A. Tatry. B. Jura Krakowsko-Częstochowska.
Tatry.
No, człowiek, który uwielbia podróże, to <laughs> musiał to wiedzieć. Ty także oglądasz filmy, ale takie nietypowe.
Bardzo lubię postmodernizm w kinie. Wszelkie filmy Quentina Tarantino, braci Coen.
Mhm.
Uwielbiam. Także chociażby filmy azjatyckie najnowsze.
Spędziłeś sporo czasu w Portugalii. Możesz też porównać Portugalczyków do Polaków. Kto jest bardziej rozrywkowy? Kto potrafi się śmiać bardziej z siebie?
No, myślę, że Portugalczycy są bardziej takim otwartym narodem niż Polacy. Bardziej się śmieją z siebie. Często wychodzą też na miasto i dużo, dużo śmiechu też miałem z Portugalczykami.
Ale chcesz tam zostać?
Mam nadzieję kiedyś tam pojechać tak na stałe, już wrócić.
Ale na razie to przyciągaj ten dobry nastrój z tej Portugalii do Polski.
Jak najbardziej.
Ilona, czas na pytanie drugie. Z której kategorii?
Poproszę literatura i teatr.
Działająca w latach 20. awangarda krakowska była grupą A. Teatralną, B. Literacką.
Teatralną.
Na czerwono. Nie dodajemy pieniędzy.
Szkoda.
Maciej.
Ja poproszę język.
Czym się zajmuje snycerz? A. Rzeźbi w drewnie. B. Montuje dachówki.
A.
Druga prawidłowa odpowiedź. Tomasz.
Język również.
Gdy Ślązaczka powie, mój hop robi na grubie, to znaczy, że jej mąż A. Pracuje w kopalni. B. Przybrał na wadze.
A. Pracuję w kopalni.
Bo gruba to kopalnia. Wojtku?
W takim razie jeszcze raz poproszę geografię i podróże.
Na którą z tych wysp Polacy mogą udać się bez paszportu? A. Martynikę, B. Mauritius.
Martynikę.
Bo to jest departament zamorski Francji.
Francji.
Okej, mamy za sobą rozgrzewkę. Każdy odpowiedział, każdy w związku z tym chyba się rozgrzał, prawda? Gotowi na pojedynek?
Tak.
No to teraz się zacznie dopiero. W pojedynku czeka 20 pytań. Uczestnicy zgłaszają się naciskając przycisk i mają 5 sekund na odpowiedź. Za udzielenie prawidłowej dodajemy 2000 zł, a w wyniku nieprawidłowej odpowiedzi zabieramy 2000 zł. Warto się zgłaszać, bo jeśli nikt tego nie zrobi, to odejmujemy 1000 zł każdemu. Osoba, która zgromadzi na swoim koncie najwięcej pieniędzy, wchodzi do finału. I tego wam wszystkim życzę. Jakieś pytania jeszcze do mnie?
Nie.
Nie.
Ale zaraz ja będę pytał. Zaczynamy pojedynek. Na początek atrakcje turystyczne. Smocza Jama i rzeźba Smoka Wawelskiego znajdują się pod Wawelem nad Wisłą na odcinku między mostem Dębnickim i mostem... Maciej?
Most Grunwaldzki.
Prawidłowa odpowiedź. I już 5000 zł na twoim koncie. Kolejna kategoria to filmy. Kto zagrał doktora Pajchiwo w ekranizacji Akademii Pana Kleksa? Tomasz?
Michnikowski.
No, bardzo dobra odpowiedź, bo chodziło o ekranizację z 1983 roku. Ale jakbym ciebie zapytał o tę ekranizację z 2023,
To bym nie odpowiedział.
no bo to Piotr Fronczewski. Kolejna kategoria. Geografia i podróże teraz. Które województwo graniczy z województwem podlaskim i pomorskim? Wojtek?
Warmińsko-Mazurskie.
A stolica tego województwa to?
Olsztyn.
Dziękuję. Pozakonkursowo.
Dobra.
Czas na język. Jak brzmi w celowniku nazwa Białystok? Przyglądam się. Maciej?
Białystokowi.
Białemu Stokowi. Pytanie numer 5 to będzie literatura i teatr. Jak się nazywa fikcyjna wieś niedaleko Brodnicy, w której toczy się akcja sagi kryminalnej Katarzyny Puzyńskiej?
Lipowo?
Ilona.
Lipowo?
Pytasz? Ty wiesz. Prawidłowa odpowiedź, tak? Lipowo. Muzyka i taniec. Jaki tytuł nosiła poetycka piosenka nagrana wspólnie z Alibabkami, za którą Tadeusz Woźniak zdobył główną nagrodę na Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w 1972 roku? Ilona?
Zegarmistrz światła purpurowy?
Muzyka gra w sercu chyba, co? No i wysunęłaś nam się na prowadzenie. Czas na pytanie z kategorii Polska i świat. W którym włoskim mieście na najstarszym uniwersytecie na świecie studiował Mikołaj Kopernik? Tomasz?
W Padwie.
W Bolonii. Teraz, moi drodzy, będzie sztuka i zabytki, ale zanim pytanie, pooglądamy sobie materiał filmowy. Jak się nazywa artystka, która w 1993 roku stworzyła rzeźbę instalację pod tytułem Piramida Zwierząt? To Katarzyna Kozyra. Nikt się nie zgłosił na czerwono, u wszystkich po 1000 zł ubyło. Zgodnie z regułami, ale warto zaryzykować czasem. Telewizja. Serial Zatoka Szpiegów z 2023 roku opowiada historię Franza Neumanna, młodego oficera Abwehry, który zostaje alianckim szpiegiem. Kto gra tę postać? To zobaczcie, może poznacie.
Nazywam się Franz Neumann. Jestem synem Rozy. W rodzinnym domu znalazłem pańską wizytówkę. Podejrzewam, że chodzi o mojego ojca.
Kto to? Bartosz Gelner. Dziesiąte pytanie z kategorii życie codzienne. Jak według specjalistów od mody męskiej nazywa się chusteczka noszona w marynarce w kieszonce na piersi po lewej... Wojtek?
Poszetka.
Na piersi po lewej stronie, tak aby było ją widać. Dokładnie tak. Atrakcje turystyczne. W którym mieście tłumy odwiedzają ulicę Długi Targ z fontanną? Maciej?
W Gdańsku.
To jest dobra odpowiedź. Długi Targ z fontanną, dworem Artusa i ratuszem głównego miasta. Kolejne pytanie to kategoria film, a brzmi ono. Jaki tytuł nosi film fabularny z 2024 roku w reżyserii Krzysztofa Łukaszewicza poświęcony bitwie o Monte Cassino?
Ilona?
Kos?
A z czym ci się kojarzy Monte Cassino?
No właśnie, gdzie z Kościuszką? Boże, co ja sypnęłam?
A z czym ci się kojarzy? Albo wam?
Z makami coś.
No, a jakimi?
Czerwone maki.
Czerwone maki. To jest prawidłowa odpowiedź.
A.
Skąd ja wzięłam tego Kościuszkę?
Teraz będzie geografia i podróże. Granica Polski z którym państwem przebiega przez Przełęcz Liliowe? Wojtek?
Z Ukrainą.
Ze Słowacją. Przełęcz Liliowe to 1947 metrów nad poziomem morza. Dość wysoko. Mieści się w głównym grzbiecie w ogóle Tatr, na odcinku między Kasprowym Wierchem a Świnicą. Czas na pytanie z kategorii język. Co oznacza słowo Klara w Wielkopolsce i na Śląsku? Najszybszy Tomasz.
Słońce.
Zaświeciło nad twoim kontem. Na zieloną 2000 złotych.
Nareszcie.
Przed nami literatura i teatr. Jak ma na imię główny bohater dwóch powieści Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, Znachor i profesor Wilczur? Wojtek.
Rafał.
To był Rafał. 5000 złotych na twoim koncie. Pytanie 16. 5 pytań do końca. Łatwo policzyć. Wszystko jeszcze może się wydarzyć. Muzyka i taniec. Który polski zespół rockowy jest twórcą hitu Son of the Blue Sky? Wojtek?
Wilki.
Czy twoje pokolenie słucha wilków?
Pewnie.
Dobrze to wiedzieć, fajnie.
Na domówkach jak najbardziej.
Ekstra. Polska i świat. Który bohater filmów animowanych ze studia Semafor w Łodzi robi na świecie karierę jako Nale Luparkowa, Macko Uszko albo Maciej?
Misiu Szatek.
No to sprawdźmy.
Na dobranoc, dobry wieczór.
A także Oyasumi Kuma-han.
Miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam.
A w Japonii znany jest jako Oyasumi Kuma-chan. 5000 złotych. No, niezła końcówka nam się robi. Jest gorąco. I o to chodzi. Kategoria sztuka i zabytki. Ile cennych obiektów w Polsce zostało wpisanych na listę światowego dziedzictwa? Maciej?
23.
Nie, na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO jest 17 takich obiektów. 15 kulturowych, 2 o charakterze przyrodniczym. Dwa pytania do końca. Kategoria telewizja. W miniserialu z 2007 roku lokatorzy bloku przy ulicy Alternatywy 4 muszą się przenieść do nowego budynku. Jaki jest jego adres, będący równocześnie tytułem serii? Tomasz?
Dylematu 5.
Odpowiedź na 5. <laughs> Szukałeś i znalazłeś w odpowiednim momencie.
Cyfry, cyfry. Ulicę pamiętałem, ale...
No i nie miałeś dylematu w sumie większego. Ostatnie pytanie. Kategoria życie codzienne. SKM to popularny w Trójmieście i w Warszawie środek transportu. Jak brzmi rozwinięcie tego skrótowca? Maciej?
Szybka kolej miejska.
Tak jest. Już więcej pytań nie będzie. Wszystko już jest jasne. Ilona, czwarta pozycja, tuż za podium, żeby nie było. Trzecie miejsce zajął Tomasz. Maciej na drugim, na zwycięzcą tych dwóch rund, no i przede wszystkim pojedynku został Wojtek, który zgromadził na swoim koncie 7000 zł. Wielkie gratulacje. A, skłamałem, bo ja mam jedno pytanie. Bo zgodnie z zasadami naszego programu możesz zagrać w finale sam albo kogoś poprosić o pomoc.
Chciałbym zagrać sam.
Jednak.
Jednak sam, tak.
Dobrze, trzymamy kciuki. Gratulacje finału i dziękuję wam za dobrą zabawę. Bawiliście się tak jak ja?
Tak jest.
Tak jest.
Pewnie.
I mam nadzieję, jak nasi widzowie. A teraz czas na finałową obronę. Do tej pory Wojtek odpowiadał siedmiokrotnie i tylko raz się pomylił. A w końcówce mam takie wrażenie, że tak taktycznie zagrałeś, nie chciałeś ryzykować.
Tak, już była przewaga nad rywalami. Zresztą też nie znałem odpowiedzi na te pytania końcowe.
Na SKM-kę nie znałeś?
No dobra, SKM-kę znałem. SKM-kę znałem, ale ktoś mnie wyprzedził.
No właśnie.
No, raz się pomyliłem i to <laughs> z mojej dziedziny, że się tak wyrażę, bo przełęcz liliowe, no, pluję sobie w brodę, no ale trudno, trochę takie zaćmienie teleturniejowe.
Czasem tak bywa. A powiedz jeszcze dwa słowa o tym okresie, kiedy mieszkałeś poza granicami Polski.
Czasem tak bywa. Mhm.
Czy Polacy się szukają, kiedy mieszkają za granicą?
Oczywiście, oczywiście. Wiele osób z Polski poznałem, właśnie będąc w Portugalii. Oglądaliśmy razem, akurat wtedy było Euro 2021. No, Polska nie wypadła zbyt dobrze, ale razem oglądaliśmy te mecze.
Kibicowaliście?
Oczywiście, zawsze.
Myślisz, że oglądają teleturnieje, na przykład takie jak Polacy to wiedzą?
Myślę, że tak. Jest to świetna, świetna rozgrywka.
Mam taką nadzieję, mam taką nadzieję.
No.
Zwłaszcza, że przed nami emocjonujący finał, czego ci życzę, ale żeby ten sukces nastąpił, to kilka słów wprowadzenia. Będziesz bronił 7000 złotych. Będziesz miał na to 90 sekund. W tym czasie, jeżeli udzielisz 10 prawidłowych odpowiedzi, no to wygrasz pieniądze. Jeżeli się raz pomylisz, no to ubędzie z twojego konta 10%, a ja będę czytał w miarę możliwości oczywiście upływu czasu kolejne pytania.
Mhm.
10 prawidłowych odpowiedzi gwarantuje zwycięstwo.
Dobrze.
Odpowiedzi tak lub nie i taka moja rada, czekaj do końca, aż przeczytam pytanie.
Jasne. Będzie dobrze.
Będzie dobrze, trzymam kciuki. Mogę zaczynać?
Pewnie.
Czas start. Muniek Staszczyk założył zespół Myslovitz, tak czy nie?
Nie.
Trzecim z kolei królem Polski był Mieszko II, tak czy nie?
Nie.
W przysłowiu obiecanki cacanki, a głupiemu żal, tak czy nie?
Tak. Aj.
Baśnie Andersena są na liście lektur szkolnych w Polsce, tak czy nie?
Są.
Cis pospolity to drzewo iglaste, które nie tworzy szyszek, tak czy nie?
Tak.
Pierwszą wykonawczynią piosenki Kasztany była Edyta Górniak, tak czy nie?
Nie.
Spółki cywilne podlegają rejestracji w Krajowym Rejestrze Sądowym, tak czy nie?
Nie.
Pierwsze odcinki serialu M jak Miłość powstały ponad 20 lat temu, tak czy nie?
Tak.
W 2024 roku Śmigus Dyngus przypada w tym samym dniu co Prima Aprilis, tak czy nie?
Tak.
Święto upamiętniające uchwalenie Konstytucji obchodzone jest 1 maja, tak czy nie?
Nie.
W eliminacjach do Euro 2024 Polska grała w grupie z Mołdawią i Gruzją, tak czy nie?
Nie.
Pomyliłeś się tylko raz, tak czy nie?
<laughs> No chyba tak.
No i wygrałeś.
<laughs> Super.
18 sekund jeszcze nam zostało, także mogliśmy jeszcze doczytywać, ale nie ma takiej potrzeby absolutnie.
Wow. Super.
Możesz odetchnąć.
Jest dobrze.
Wygrałeś 6300 zł.
Super. Bardzo się cieszę. <laughs>
No ale dla ciebie to też nie pierwszyzna, prawda? Udział w teleturniejach to też jedna z pasji chyba.
No, byłem już w kilku, także, ale akurat w Polacy to wiedzą po raz pierwszy.
A co cię ciągnie do teleturniejów?
Jest taka dawka, doza rywalizacji. Lubię też uczyć się i chcę tak testować swoją wiedzę, także to jest taka fajna pasja.
A ile razy wygrywałeś?
Raz w 1 z 10 i raz w Wabanku, także dwa razy. I to jest trzeci, także
Pewniak.
<laughs> no, ale zawsze jest ten taki duch rywalizacji, także Także to jest super.
<laughs> Jeżeli ktoś się zastanawia, czy przyjechać, no to nie ma nad czym dumać dłużej. Dowód siedzi przede mną. Wojtek, wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Super się bawiłem, dzięki tobie też.
Dzięki wielkie.
Możemy popatrzeć tutaj, możemy pomachać, możemy zrobić cokolwiek.
No to pomachajmy.
Na pewno pomachajmy i na pewno zapraszamy Państwa do oglądania kolejnego odcinka już niebawem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Jeszcze raz gratulacje.